Się coś zdaje, że to jest teraz, kurwa, a nie ten, bo zobacz, na przykład ci tak powiem, o, lepszy wirus, kurwa. Gdzieś kurwy nam się biły te, gdzieś kurwy nam się biły te, gdzieś kurwy nam się biły te. Cześć, go nagrał mnie i się bawi, ty. Jebus jebany, ty.
Pierdalaj lamusie.
To na chuj się wpierdalasz, kurwa.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Te Ventrilo jest jakieś spierdolone. Co ty pierdolisz?
Pierdalaj lamusie.
Pierdalaj.
I kazwałem.
O kurwa, ty coś oni w... Ej. Gdzieś to? Trzy głosy były w jednym, kurwa, ty. Nagrywa, kurwa, jakiś Brazyl jebany, czy to kurwa, nie wiem, jakiś...
Proszę cię. Jak cię rodzice nie kochają, to przyjedź do Mielca, to się przytulę.
Pierdalaj.
Kurwa, nie, ja pierdolę. Kurwa, koleś niedojebany jesteś, wypierdalaj stąd!
Dziś nagrania, nie?
O kurwa, nie. Dziecko, kurwa.
Żryj jaja cwelu.
<laughs> O kurwa. Gdzieś kurwy nam się biły te skurwy.
Jakieś kurwy nam się biły. Nagrywają i puszczają z całego dnia, cały dzień przed kompem nagrywają.
Czaisz? Ładnie po...
Pojebało?
Ej, co to za kurwa wlazł?
Gdzieś kurwy nam się biły te sp... <laughs> O kurwa, ty zmień płytę, bo coś ci się zacina.
Puszczasz się, chuj wie z kim, chuj wie gdzie, pierdolisz się przez cały kurwa dzień i przyznasz mi, wciąż bolec ci się śni i nie mów, że, że wcale kurwa nie.
I? A czemu nie mówisz swoim głosem? Tylko puszczasz jakieś kurwa nagrania.
Pierdalaj.
No.
On chyba mówi.
No to nie on jest, to nie rozumiesz, to są nagry nagrania, kurwa.
Nie mówi.
Ja, ej.
Co chwilę inny głos.
Pierdalaj, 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 pierdalaj.
Lecę to. Wpierdalam, wpierdalam.
Wpierdalaj chuj.
Co ty pierdolisz?
Dalej, spier...
Pojebało cię.
Dziś to są nagrania, wpierdalają się komuś.
Ja pierdolę.
Wpierdalają się komuś na Ventrilo i Gdzieś kurwy nam się
Ale...
Nagrywają.
biły te sp...
<laughs> Słyszałeś?
Czwarty raz to samo.
To. Kurwa, pojebało cię?
Najlepiej ci popowiedz, jeszcze nas nagrają.
I, jakby ZIZI, nie? Jakby ZIZI to gadał. Poje...
Pojebało cię.
Kurwa, pojebało cię?
Kurwa no. Kurwa no, pojebało cię.
Jak... Jak... Jakby głos Ziziego, nie?
Ja. Weź to jeszcze ziomek raz puść.
Kurwa no, pojebało cię.
Pierdalaj.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Trzy razy w jednym i chuj. No i nagrali kogoś kurwa na O B i chuj, trapuszcza ty.
Kurwa, pojebało cię?
Pojebało?
Tak Zizi... <laughs> Tak ZIZI ty zawsze mówi, ZIZI tak mówi, nie? Kurwa, pojebało cię?
No.
ZIZI, mów do niego ZIZI.
Jesteśmy na podsłuchu i chuj.
Te Ventrilo jest jakieś spierdolone.
Masz inną kasetę? Albo płytę?
Na zabawę w sobotnią noc przyszła ubrana jak by ją obesrał ptak.
Widzisz jego name? ZIZI chuj. A ZIZI, a powiedz swoim głosem coś.
Pierdalaj.
Ale swoim, a nie nagrania, kurwa. O kurwa, to lepiej już się nie odzywaj. Puszczaj te nagrania, nie? Ci mówię, jak taki skurwiały głos masz, że kurwa, jak słoń, to już chuj. A jak wołasz mamę, yy, jak cię mama woła, to jak? Też tak ryczy? No ZIZI, odpowiesz nam czy nie?
Pierdalaj, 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 pierdalaj.
What the O kurwa ty. Nie no, ziomek ma kurwa, nie wiem, asa kurwa. To ci tak.
Seba, ty jebany debilu, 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 Seba, ty jebany debilu.
Słuchaj, dobra, zamknij ryj.
Kurwa, no pojebało cię, pojebało cię, pojebało cię, pojebało cię.
na Dobra, ryj, ZIZI. Weź porycz mamie tam trochę.
Pierdalaj.
Kurwa, nie dojebany.
Pierdalaj lamusie.
Nie, lamusie, ci kurwa. Zmień kurwa płytę, pojebu się jebany kurwa. Mama cię nie kocha czy co?
Jak cię rodzice nie kochają, to przyjedź do Mielca, to się przytulę.
Ej, no wkurwia mnie ty. Dziecko kurwa z kosmosu ty.
Żryj jaja cwelu.
Chuj, za, zaraz weź. Disconnect i połącz jeszcze raz, bo mu to masz. Kurwy nam się biły te Citizen addon dziesięć Giant Spider Silk. Kurwa. Dzięciole jebany. Wypierdalaj stąd kurwa, weź. Kurwice mam już. Gdzieś kurwy nam się biły te sp... Ej, ty kurwa, pojebał się jebany kurwa, wypierdalaj stąd. Spać. Do szkoły kurwa.
No, nie umiem spać, kurwa, to się naucz.
Zjebu, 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 zjebu.
Ty pies, kurwa, pojebał się jebany, kurwa, wypierdalaj stąd. Spać. Do szkoły, kurwa. <laughs> Nie. Słów, kurwa, na tego cięcioła nie mam, ty. Dobra, ej. Nie wiem, jak ty masz, weź i do góry jeszcze raz, disconnect, kurwa, i weź normalny name swój napisz, kurwa, nie wiem. Józiu, Eustachy, czy chuj wie jak ty tam masz. I weź z nami normalnie pogadaj, a nie jak dziecko, kurwa, z downem, napierdalasz, nagrywasz nas i puszczasz, kurwa, no jebnięty jesteś w głowę? Kurwa, w wodogłowie masz czy do... co? Kurwa mać. I słuchaj, nie? First addon dziesięć Giant Spark Silk, nie? Drugi addon trzydzieści C C, trzydzieści Crystal Coins i Legion Helmet. Czyli trzysta k.
Kurwa... Czasami sam się zastanawiam nad tym, co ja robię. Kciuk mnie napierdala od wtorku, boli mnie kurwa tu, napierdala mnie łapa, bo gdzieś kurwa biegałem na bosaka kurwa przedwczoraj bez koszulki i rzucałem szklankami kurwa w radiowóz i chuj w centrum miasta. No ale cóż, no bywa. Czy to jest kurwa jakąś rekomendacją dla mnie?
Wywiad z Peją i chuj.
Czy to mnie uczyni lepszym raperem? Kurwa nie sądzę. Czy to mi przysporzy większy fame? Kurwa nie sądzę.
No, ja sądzę, żeby się pierdolnął w głowę.
No Peja mówi, nie? To Peja mówi, ja to chyba na YouTube widziałem.
No. Jebnięty jesteś w głowę? No, Wywiad. Jebnięty jesteś w głowę?
<laughs> Ej nie!
<laughs> Jebnięty jesteś w głowę, jebnięty jesteś w głowę.
Ej nie, no pizga mnie z tego. Koleś dobry. Seba już pewnie tam wkurwiony jak chuj.
No. No, no. <laughs> Beknięcie, ty.
<laughs>
<laughs> Jebnięty jesteś w głowę. Ty busie jebany, jebusie.
To jest kurwa pierdolnięty w głowę. Ej, ty kurwa pojebał się jebany, kurwa, wypierdalaj stąd. Spać. Do szkoły, kurwa. Poszło won, lamusie jeb...
Nie, ja pierdolę, nie.
Nie, ja już mam kurwicę przez debila.
Zaraz sobie zrobi name pojebus.
No, o, zobacz. Jebnięty jesteś w głowę przez...
Zostanie kurwicy przez pojeba.
No i tak to jest, nie? No, i chuj.
Ej, ale dobry koleś, nie? Nie wiem, on ma taką...
No.
Ja nie czaję sobie. pięćdziesiąty kurwa master tu biega, a Seba się boi. pięć sześć. Od cztery zero tylko widzę. A Seba się boi na...
Dobra, słuchaj, niech ten lamus idzie w... Ej, ej, kolego mój, ty pierwszy addon, weź, weź inny name zrób. Bo mam na ciebie mutę, nie? Disconnect weź.